Sponsorem Gwardia TV jest firma Bekrank.
Dzień dobry Państwu, Rafał Kuptel, trener PE Gwardii Opole. Jesteśmy po decydującym meczu, który dał nam awans do Superligi. Chciałem podziękować tutaj przede wszystkim zespołowi za trudy, za to, że wytrzymał ten sezon i mam ten upragniony awans. Co prawda zostały nam 4 mecze i na pewno tych meczy nie odpuścimy, na pewno do końca chcemy zdobyć komplet punktów. Jeszcze bardzo chciałbym podziękować kibicom, którzy nam dużo pomagali. Dziękujemy bardzo, bardzo i czekamy na Superligę i chciałbym, żebyście również nam dotrzymali kroku jeszcze mocniej w przyszłym sezonie. Obiecujemy, że zrobimy wszystko, żeby zostać w tej elicie i nie być tylko zespołem, który się utrzymuje, ale powalczyć o coś więcej.
No cóż, cieszymy się bardzo z awansu. Pracowaliśmy na to przez, można powiedzieć, większość sezonu, ale sezon się jeszcze nie skończył, będziemy grali dalej. Dzisiaj na pewno będziemy się cieszyli z tego dzisiejszego zwycięstwa. Fajnie, że udało nam się zagrać ten mecz o awans na własnej hali, przed własną publicznością. Mogliśmy razem z naszymi kibicami świętować awans do Superligi. I cóż, powoli zaczynamy myśleć o kolejnych przeciwnikach i o kolejnym sezonie, tak żeby być przygotowanym do niego jak najlepiej. Jeszcze raz wszystkim kibicom chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wspaniały doping, za to, że byli z nami we wszystkich meczach i mam nadzieję, że jeszcze na te ostatnie mecze, które nam zostały w tym sezonie, też będą z nami, zarówno na ostatnim meczu pożegnalnym w hali Gwardii, jak i na meczach wyjazdowych, które już niebawem przed nami. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.